Jest to inicjatywa naszego zespołu, e, która zrodziła się mm, z ogromnej potrzeby rozwoju przedsiębiorczości, e, uczenia się nowoczesnych narzędzi w network marketingu, narzędzi, które działają, które są aktualnie skuteczne e, i widzę ogromną możliwość rozwoju.
Jeśli miałabym opowiedzieć o tym, jakie zmiany zachodzą w nas, kiedy decydujemy się na drogę rozwoju w networku, to powiedziałabym, że są to zmiany absolutnie zaskakujące i nie do przewidzenia. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inną swoją historię, każdy z nas ma inne talenty, inne wyzwania, a network wyciąga to wszystko na wierzch.
Praca w branży network marketingu to przede wszystkim styl życia. Styl życia, który pozwala nam elastycznie dopasować pracę do życia, a nie odwrotnie, życie do pracy.
To, co uważam, że jest wyróżnikiem naszego zespołu, to docenianie właśnie te, tych etapów pomiędzy, tego, że uczymy i doceniamy to, że ten czas i proces, którego ta branża wymaga, nauki, której wymaga, to jest e, ogromna siła, która przekłada się również na inne przestrzenie życiowe, to jest niesamowity rozwój.
Od dłuższego czasu szukałam nowego pomysłu na siebie. Widziałam możliwości, jakie możemy wykorzystać, robiąc biznes dwudziestego pierwszego wieku, network, nowoczesny network, ale nie potrafiłam sama tego zrobić. To szkolenie spełniło moje oczekiwania w stu procentach. Polecam każdemu.
Pokazujemy kobietom i uczymy ich drogi po niezależność i osiągać to, co każda z nas sobie wymarzyła.